Cóż to był za dzień na kortach Wimbledonu. Ons Jabeur w niesamowitych okolicznościach odwraca losy meczu z Aryną Sabalenką i melduje się w finale, a tym samym Iga Świątek pozostanie liderką rankingu W T A w najbliższy poniedziałek i nie tylko w najbliższy poniedziałek, bo i przez kolejne tygodnie, o czym sobie później powiemy. Najpierw jednak skupmy się na tym, co się wczoraj wydarzyło na Center Court w Londynie, a wydarzyło się coś absolutnie wyjątkowego. Któż by przypuszczał przy stanie sześć siedem, dwa cztery z perspektywy Tunezyjki, że to spotkanie da się jeszcze odwrócić? No myślę, że już tylko nieliczni wierzyli w to, że Aryna Sabalenka nie wykorzysta swojej kolejnej wielkiej szansy, bo tak to trzeba gdzieś nazwać, że to już nie pierwszy raz, kiedy Aryna Sabalenka marnuje taką wyraźną przewagę w spotkaniu o wysoką stawkę. Przyjrzyjmy się najpierw jednak temu, co się działo tam w tym meczu. Pierwszy set Ons Jabeur naprawdę cały czas doskonale trzyma się przy własnym podaniu. Aryna Sabalenka ma trudne swoje gemy serwisowe, musi czasami wygrywać je na przewagi. W tiebreaku cztery dwa dla Tunezyjki po niesamowitym zagraniu i potem jakby to szczęście zaczęło uśmiechać się bardziej w stronę Aryny. Przy cztery do czterech mamy taki punkt, gdzie Ons Jabeur dosłownie na milimetry wyrzuca jedną z piłek, robi się pięć do czterech dla Sabalenki, potem się robi sześć do czterech. Ons jeszcze zdobywa jeden punkcik, no ale kolejny dokłada Sabalenka i wygrywa tiebreaka pierwszego seta Sabalenka siedem do pięciu. No i w tej drugiej partii piąty gem drugiego seta i Ons Jabeur z wyraźnym kryzysem przy własnym serwisie przegrywa wyraźnie swoje podanie, potem Sabalenka dokłada jeszcze jednego gema i robi się cztery do dwóch dla wiceliderki rankingu. I wtedy wydaje się, że już jest w cudzysłowie pozamiatane, ale nic z tych rzeczy, bo Ons Jabeur pokazała swoją twarz wojowniczki, walczyła do samego końca, odwracając losy drugiej partii najpierw na wynik cztery do czterech. Zastanawialiśmy się wtedy, czy to będzie moment przełomowy w tym spotkaniu, czy to będzie taki game changer i rzeczywiście, jak się okazało, tak było. Ons Jabeur wygrywa drugiego seta sześć do czterech i potem w tym trzecim secie widzimy twarz Tunezyjki niezwykle zmotywowaną, zdeterminowaną, żeby osiągnąć ten swój cel. No i jest szósty gem spotkania w tym trzecim secie.
I dochodzi, dochodzi do upragnionego przez Tunezyjkę przełamanie serwisu Sabalenki. Robi się cztery do dwóch dla Ons, potem jest pięć do dwóch i jeszcze Sabalenka broni się przy swoim gemie serwisowym, chociaż z dużymi problemami, jest wynik pięć do trzech. No i później gem serwisowy Ons Jabeur, gdzie Tunezyjka najpierw prowadzi czterdzieści zero, potem robi się troszkę niebezpiecznie czterdzieści do trzydziestu i nagle posyła as i kończy spotkanie i tym samym melduje się w wielkim finale. Wielkiej rzeczy dokonała Ons Jabeur. Naprawdę to, jak zwłaszcza od stanu dwa do czterech w tym drugim secie zaczęła grać Ons, jak serwowała doskonale i też potrafiła znaleźć sposób na tą, e, niesamowicie dobrze serwującą Aryna, e, Sabalenkę. Bo, bo tak trzeba przyznać, przez, y, większość spotkania Aryna była nie do naruszenia przy własnym, y, podaniu. Doskonale serwowała Aryna, ale później Ons Jabeur no jakby znalazła sposób na te serwisy i już nie dostawała Sabalenka tylu łatwych punktów przy własnym podaniu, co poskutkowało łącznie trzema przełamaniami serwisu jej w drugiej części spotkania. E, No niesamowita historia i Ons Jabeur, która tyle przeszła w tym turnieju, bo warto podkreślić, że Ons Jabeur pokonuje czwartą z rzędu mistrzynię turnieju wielkoszlemowego, bo wszystko, przypomnijmy, rozpoczęło się od meczu z Bianką Andreescu tak naprawdę w trzeciej rundzie. Tam Ons Jabeur wraca ze stanu jeden do trzech w trzecim secie. Później doskonale rozegrany mecz z Petrą Kwitową, nie dała Czeszce najmniejszych szans w zasadzie Ons Jabeur. Później to spotkanie z Eleną Rybakiną, gdzie też przegrywa tiebreaka pierwszego seta, mimo że w tym secie naprawdę dobrze grała, ale potem potrafiła jeszcze podnieść ten swój poziom, grała doskonale taktycznie i, i tą doskonałą taktykę widzieliśmy również w starciu z Aryną Sabalenką i też mimo tego trudnego momentu sześć siedem, dwa cztery potrafiła jeszcze podnieść poziom swojej gry i w konsekwencji awansować do wielkiego finału. Także no niesamowitych rzeczy dokonuje w tym turnieju Ons Jabeur. Teraz zagra w finale z Marketą Vondroušovą, gdzie z pewnością Tunezyjka będzie faworytką tego starcia, ale nie można tutaj absolutnie skreślać też Czeszki, bo ona, mimo że ta droga nie była aż tak wyboista jak w przypadku Tunezyjki, to również miała sporo wyzwań na swojej drodze i tym wyzwaniom Czeszka sprostała. Tak więc tutaj, mimo że faworytką będzie Ons, to z pewnością nie będzie to łatwe starcie i Ons po prostu musi pokazać gdzieś na korcie, że rzeczywiście zasługuje, zasługuje na ten tytuł, mimo że już naprawdę dokonała wielkich rzeczy w tym turnieju, to teraz przed nią de facto ten najważniejszy mecz, mecz o pierwszy tytuł wielkoszlemowy i to byłoby coś pięknego dla Tunezyjki po tych wszystkich perturbacjach zdrowotnych, jakie też towarzyszą jej w tym sezonie, gdyby nagle Ons Jabeur wygrała Wimbledona. Przecież te nastroje przed turniejem nie były najlepsze, bo przypomnijmy, że w Eastbourne ten występ nie był zbyt udany. Doszukiwaliśmy się pewnych szans gdzieś dla Magdaleny Fręch w pierwszej rundzie, że właśnie na podstawie tego, że Tunezyjka nie wygląda najlepiej, a tu naprawdę gra koncertowy turniej, no i no, nie ma co się oszukiwać. Trzymamy gdzieś kciuki pewnie za Ons, żeby zdobyła ten swój pierwszy wielkoszlemowy tytuł, ale w takiej samej sytuacji jest Marketa. Czeszka też zagrała swój pierwszy tytuł, też to będzie dla niej najważniejszy mecz w karierze, no a wiemy, że finały rządzą się swoimi prawami, więc zobaczymy, co się w tym wielkim finale wydarzy. Także finał w sobotę o godzinie piętnastej. No a my teraz zerknijmy na to, co słychać z perspektywy Igi Świątek właśnie dzięki tej wygranej Ons Jabeur z Aryną Sabalenką. E, tutaj mamy do czynienia z tym, że Iga Świątek zachowuje pozycję liderki i jak sobie wczoraj przeanalizowałem, ta pozycja liderki jest zagwarantowana co najmniej na kolejne cztery tygodnie, a to wszystko z tego względu, że w najbliższym tygodniu ani nie zagra Iga, ani Aryna. W drugim tygodniu Iga zagra w Warszawie, Aryna nie zagra nigdzie. W kolejnym trzecim tygodniu Iga nie zagra nigdzie. Aryna Sabalenka na ten moment nie jest zgłoszona do turnieju W T A pięćset w Waszyngtonie. No ale nawet jeśli by się zgłosiła, jeśli by tam zagrała, jeśli by wzięła dziką kartę, to i tak Aryna Sabalenka nie ma możliwości wyprzedzić Igi Świątek po tym turnieju, więc czwarty tydzień to już jest turniej w Montrealu i dopiero teoretycznie tam może najwcześniej Sabalenka wejść na tron, ale no będzie to trudna sztuka, nie oszukujmy się. Także Iga Świątek do sześćdziesięciu siedmiu tygodni dołoży co najmniej cztery i tym samym będzie miała siedemdziesiąt jeden tygodni i pod tym względem w tej łącznej liczbie tygodni na pozycji liderki rankingu zrówna się na dziesiątym miejscu w klasyfikacji wszechczasów z Karoliną Woźniacką. Także Iga wejdzie do tego grona top ten i, i naprawdę to już jest niesamowity wyczyn w wieku dwudziestu dwóch lat. Takie osiągnięcia. Przypomnijmy, że Iga została liderką w wieku dwudziestu lat i trzystu ośmiu dni i przez ten czas tyle osiągnięć niesamowitych na czele z trzema tytułami wielkoszlemowymi.
No, ten piękny czas dla Igi trwa i, i nie zmienia tego absolutnie przegrana ze Svitoliną w ćwierćfinale Wimbledonu. To jest dla Igi kolejne doświadczenie, które mm, mam nadzieję, że naprawdę Iga wykorzysta i, i będzie tylko i wyłącznie coraz lepiej. A wracając jeszcze do wątku Aryny Sabalenki, Aryna tak naprawdę przegrywa swoją drugą szansę, gdzie masz, ma już taką bliskość tej pozycji liderki, bo przypomnijmy, że na Roland Garros miała piłkę meczową przy pięć dwa z Karoliną Muchową i mogła zagrać w wielkim finale Roland Garros, no ale przegrywa ten półfinał siedem do pięciu w trzecim secie. Tutaj ma też wyraźne prowadzenie cztery dwa w drugim secie. Też nie, nie potrafi wygrać tego spotkania. Jeszcze cofnijmy się wcześniej. U S Open dwa tysiące dwudziesty dwa, tam półfinał z Igą Świątek, cztery dwa prowadzi Aryna w trzecim secie i wtedy nagle Iga Świątek odwraca losy tego spotkania i wygrywa sześć do czterech w trzecim secie. To tylko też obrazuje, że Sabalenka, która momentami wydawała się wręcz jakby grała i serwowała jak zaprogramowana osoba, ona też jest człowiekiem i naprawdę, gdy tylko i wyłącznie znajdzie się rywalka, która będzie w stanie ją doprowadzić do takich momentów absolutnie krytycznych w danym spotkaniu, to jest tutaj miejsce do tego, że Białorusinka zaczyna popełniać błędy. Nie zmienia to jednak faktu, że Sabalenka gra sezon życia, zdobyła swój pierwszy tytuł wielkoszlemowy, jest naprawdę bardzo blisko tej pozycji liderki rankingu i tutaj chciałem też podkreślić pewną rzecz właśnie przy okazji tego, co się dzieje w rankingu. Wczoraj sobie przeprowadziłem taką analizę, która jest zresztą dostępna na profilu z kortu Informacje Tenisowe na Twitterze. Link do tego profilu macie w opisie, także polecam zaglądnąć. Ja sobie przeprowadziłem taką analizę tego, co się dzieje w punktacji W T A na przestrzeni pięćdziesięciu dwóch ostatnich tygodni. Tam macie też rozpisane punkty, która z zawodniczek, czy Iga, czy Aryna, czy Elena Rybakina, dostawały w ostatnich pięćdziesięciu dwóch tygodniach za co punkty. I zrobiłem też taki wykres. Wykres, który obrazuje, jak zmieniała się punktacja poszczególnych zawodniczek w ostatnich pięćdziesięciu dwóch tygodniach i, i w tej punktacji jasno wynika, że Iga Świątek trzyma cały czas równy, bardzo wysoki poziom. Przez ostatnie pięćdziesiąt dwa tygodnie Iga Świątek nie spadła poniżej osiem tysięcy trzysta punktów, a poniżej ośmiu tysięcy punktów nie spadła od szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc to jest niesamowite, co robi Iga Świątek, że trzyma cały czas ten poziom, była momentalnie nawet na poziomie jedenastu tysięcy punktów. No także warto sobie zaobserwować ten wykres, a Tak naprawdę to, że Iga ma zagrożenie w postaci zmiany liderki, to i tylko i wyłącznie wynika z tego, że to Aryna Sabalenka podniosła swój poziom, co zresztą widać nie tylko po wykresie tym, który sobie stworzyłem, ale też poprzez osiągnięcia, jakie ma aktualna wiceliderka rankingu w tym sezonie. Także warto docenić też to, co robi Aryna Sabalenka w tym sezonie i też docenić przede wszystkim Igę Świątek, że ona potrafi utrzymywać tak wysoki poziom na przestrzeni ponad roku, odkąd jest liderką rankingu i, i to tak naprawdę Iga powiesiła tak wysoko poprzeczkę dla rywalek, że to one muszą tam do tej poprzeczki się dostać i do tej poprzeczki próbuje dorównywać Aryna Sabalenka, ale widzimy, że to nie jest łatwe, żeby tę poprzeczkę przeskoczyć. Także naprawdę doceńmy tę niezwykłą systematyczność, regularność Igi Świątek w tych turniejach na przestrzeni całego sezonu, bo to jest niebywała rzecz, że Iga cały czas trzyma się na tym poziomie powyżej ośmiu tysięcy punktów. Ja tylko przypomnę, że w zeszłym sezonie były takie momenty, gdzie wiceliderka rankingu miała, nie wiem, troszkę powyżej czterech tysięcy, pięć tysięcy punktów, no maksymalnie sześć tysięcy, a teraz właśnie przez to, że Aryna podniosła swój poziom punktowy, no to Aryna zbliżyła się do Igi Świątek, ale to właśnie wynika głównie z tego, że Aryna podniosła ten swój poziom. Także to tyle ode mnie dzisiaj. Dajcie znać, czy Wam się podobało. Dziękuję za liczne komentarze pod poprzednimi filmikami. Myślę, że w najbliższym czasie troszkę więcej będzie tych nagrań, także zachęcam do tego, żeby być na bieżąco, zostawić sobie subskrypcję, no i też łapkę w górze polecam dać oczywiście pod filmikiem. Dzisiaj półfinały panów naprawdę zapowiada, zapowiadają się pasjonująco. Jannik Sinner kontra Novak Djokovic, Carlos Alcaraz, Daniel Miedwiediew, a więc czterech najlepszych zawodników tego sezonu zagra ze sobą w półfinałach. Czego chcieć więcej, można powiedzieć. Naprawdę szykuje się znakomite widowisko zarówno w jednym, jak i drugim półfinale. Także oglądamy dalej Wimbledon, przed nami jeszcze trzy dni rywalizacji, no a potem chwila przerwy i już przenosimy się na twarde korty. Także dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce.